Jest sporo miejsca na spacery, a tu są stojaki do mocowania rowerów. Plaża Romantyczna jest usytuowana w dzielnicy Warszawa Wawer przy samej Wiśle. Chyba to będzie dobre miejsce do rekreacji. Można tu przyjechać komunikacją publiczną, jak ja to zrobiłem, dojść około kilometra do tego terenu i biwakować, piknikować. Jest tu doprawdy fajnie. Ja może w większości od właściwie wszystkich osób pójdę w kierunku tutaj tych ścieżek spacerowych i zadaszeń. Teren jest równy. Chyba tu właśnie w bieżącym roku odbywały się takie dwa mini zloty kamperów z portalu camperteam.pl. Chyba to było tu. Teren jest równiutki. Są ławeczki, są zadaszenia z ławkami i stołami. Wyznaczone miejsce na ognisko. Coś mi się wydaje, że to było w tym miejscu.
Pierwsze zadaszenie turystyczne, niezniszczone, o dziwo, bez graffiti, bez rzeźby scyzorykowej. No, bardzo fajnie jest to utrzymane. Oby tak dalej. Obok jest miejsce wyznaczone do robienia ognisk. Jeszcze sporo drewna pozostało. No a tu analogiczne drugie miejsce. Zadaszenie turystyczne z długą ławą i ławkami obok. A tu dalej zasadzone drzewka po obu stronach alejki spacerowej, czy też do jazdy rowerem. Tego jeszcze nie sprawdzałem. Wstępnie to miejsce mnie się podoba. Nad Wisłę pójdę dopiero na koniec. A więc dzisiaj będę robił wszystko odwrotnie jak większość. Od razu biegnąca w kierunku Wisły. Tu jest takie miejsce rekreacyjne, pewnie do zabawy dla pociech. Bardzo fajnie to wygląda. No, takie grube drewna mogą być po deszczu śliskie. Są to również ławeczki, drewniane ławeczki oraz stojaki na rowery. W tle widzimy ścieżkę spacerową oraz w oddali parking na wiele, wiele aut. Idę na plażę romantyczną w kierunku Wisły. Chyba oczywistym jest zakaz kąpieli w Wiśle. Kto by się kąpał w takiej brudnej zupie? Tego nie rozumiem. Przy plaży też znajdują się kosze na śmieci z takich rur stalowych porobione oraz stojaki do mocowania rowerów. No i mamy także jakąś wiatkę oraz dwa zadaszenia turystyczne podobne do tych, które były przy tym placu zabaw dla dzieci. A ja idę w kierunku Wisły.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. A po drugiej stronie Wisły widać piaszczyste plaże nad Wisłą. No jest to dosyć ciekawe miejsce na taką rekreację, odpoczynek nad wodą, ale bez kąpieli. Tego nie polecam. Chyba na całej długości Wisły kąpiel to nie jest dobry pomysł. To jest ściek. I bez tego zakazu nigdy bym nie pomyślał o kąpieli w Wiśle. Nawet o moczeniu nóg. Nigdy. Przybrzeżne wiry na Wiśle. No obok piana rudobrązowa, która świadczy o czystości tej naszej ukochanej Wisły. Słońce dzisiaj dopisuje, pięknie świeci, nie ma wiatru, nie ma opadów jakichkolwiek. No Ameryka albo Kanada. Na niektórych krzakach pozostały jeszcze takie czerwone owoce. Jest ich sporo, ale nie mam pojęcia, co to jest. Dzika róża jest o wiele większa. To znam, bo w tym roku też zbierałem.
Może to jest głóg? Bo kolców ma sporo. Nie wiem. Nie wiem sam. A głóg też zbierałem w minionym roku. Sporo drzew przy plaży romantycznej pokrytych jest sporą warstwą zielonego mchu. Pięknie to wygląda, ale nie wiem, co na to drzewa. Tu ktoś się rozpędził i wymyślił taki napis. Pewnie sądził, że to będzie mocno zabawne. Nie będę tego komentował. No i teraz ogólny rzut oka na plażę romantyczną w dzielnicy Warszawa Wawer przy samej Wiśle. Wejście na plażę romantyczną. A po lewej stronie, tuż przy plaży, znajduje się parking, który już pokazywałem. Do plaży romantycznej widzę, że prowadzi żółty pieszy szlak turystyczny. A ja już wracam do przystanku autobusowego i wracam do domu.